Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Łukasza.
Tobie, Panie.
W owym czasie przyszli jacyś ludzie i donieśli Jezusowi o Galilejczykach, których krew Piłat zmieszał z krwią ich ofiar. Jezus im odpowiedział: Czyż myślicie, że ci Galilejczycy byli większymi grzesznikami niż inni mieszkańcy Galilei, iż to ucierpieli? Bynajmniej, powiadam wam. Lecz jeśli się nie nawrócicie, wszyscy podobnie zginiecie. Albo myślicie, że owych 18, na których zwaliła się wieża w Siloam i zabiła ich, było większymi winowajcami niż inni mieszkańcy Jeruzalem? Bynajmniej, powiadam wam. Lecz jeśli się nie nawrócicie, wszyscy tak samo zginiecie. I opowiedział im następującą przypowieść. Pewien człowiek miał zasadzony w swojej winnicy figowiec. Przyszedł i szukał na nim owoców, ale nie znalazł. Rzekł więc do ogrodnika: oto już 3 lata, odkąd przychodzę i szukam owocu na tym figowcu, a nie znajduję. Wytnij go. Po co jeszcze ziemię wyjaławia? Lecz on mu odpowiedział: Panie, jeszcze na ten rok go pozostaw. Okopię go i obłożę nawozem i może wyda owoc. A jeśli nie, w przyszłości możesz go wyciąć. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Znakiem Krzyża Świętego, naszego zbawienia i naszej wiary rozpoczynamy ten czas świętych rekolekcji, bo one będą stały w centrum naszych rozważań. Siostry i bracia, jakiś czas temu jeden z najwybitniejszych polskich teologów, ksiądz Janusz Stanisław Pasierb, świetny zresztą poeta i doskonały znawca historii sztuki, gdy skończył 60, dowiedział się, że Zachorował na nowotwór. Rak w końcu go pokonał, ale w tym czasie między tą wiadomością a śmiercią zdążył napisać wspomnienia. I w tych wspomnieniach jest taka notatka, która dzisiaj doskonale oddaje mój stan ducha. Bo ksiądz Pasierb, 60-letni wtedy, tak jak ja, napisał, że ilekroć stał na ambonie, zawsze czuł lęk, gdy głosił Słowo Boże. I to lęk niezwiązany z jakąś tremą sztubacką, bo w tym wieku to bardziej grozi rutyna niż trema, ale z poczuciem odpowiedzialności za Słowo. Mówił, dokładnie pisał tak. Czułem za każdym razem, że Słowo Boże jest w moich ustach jak rozżarzony węgiel. Że obracam tymi słowami, podtrzymuję językiem, żeby to Słowo Boże nie upadło na ziemię. I nie wiem, wyznaję, jak z tego bełkotu kaleki ludzie mogą czerpać coś, co pozwala im żyć, cierpieć i umierać. I oto stoję przed wami z wielką wdzięcznością za zaproszenie, ale z tym samym doświadczeniem. To znaczy wiem, że w uszach wielu z was to moje słowo, choć przygotowane, przemyślane, przemodlone, brzmi jak bełkot. Jest nieporadne, jest kruche, jest byle jakie. I się z tym zgadzam, bo tak jest. Natomiast nadzieja nasza jest w Duchu Świętym, którego przyzwaliśmy na początku tej Eucharystii i który patronuje naszej wspólnocie parafialnej, bo On z tego bełkotliwego, nieporadnego słowa człowieka potrafi uczynić coś, co jak pisał święty Paweł, jest prawdziwym Słowem Bożym, czyli przenika serca i sumienia, przez ścięgna, przez mięśnie trafia aż do szpiku kości. To Duch Święty tak sprawia. Kiedy słuchali Pawła Apostoła na Areopagu Ateńskim, powiedzieli: posłuchamy cię innym razem. Ale niektórzy, jak Lidia, kiedy go usłyszeli, odkryli w tym słowie ludzkim słowo Boga żywego. I o to chodzi w czasie rekolekcji, w czasie każdej Eucharystii, kiedy to słowo jest głoszone. Jak Mojżesz z dzisiejszego czytania, który na pustyni spośród wielu dźwięków, spośród wielu obrazów potrafił wyłowić, wyłuskać głos Boga, który dociera do niego z ognistego krzewu.
Żyjemy w takim właśnie świecie, zatopieni w informacjach, w wiadomościach, w bełkocie, w szumie medialnym. I teraz rzecz w tym, żeby w czasie rekolekcji zatrzymać się i posłuchać, bo Bóg przemawia w słowie, w ludziach, w tych wydarzeniach, w rekolekcjach może. Z pasją obserwuję ptaki, to moje hobby. Przed kościołem zarejestrowałem 8 gatunków ptaków przed mszą. Słyszeliście je? Wszystkie śpiewały. Ale trzeba przystanąć i posłuchać. Wtedy słyszy się tego dzwońca, który tu siedzi na choince. Rekolekcje to jest taki czas właśnie, że w tym, czego nie dostrzegamy na co dzień, usłyszymy głos Boga. Chcemy usłyszeć. Jest też drugi motyw, ten, który jest wyszczególniony w dzisiejszej Ewangelii. Jezus opowiada przypowieść, bo pytają go, czy Piłat rozkazał urządzić masakrę Galilejczyków. I chodziła taka informacja, że no widocznie se zasłużyli, widocznie byli większymi grzesznikami. Jezus mówi, wcale nie. Ci, na których teraz spadają bomby, wcale sobie nie zasłużyli na to przez swoje grzechy. Nie. Bynajmniej. Jeśli się nie nawrócicie, wszyscy podobnie zginiecie, mówi. A potem opowiada tę przypowieść o ogrodzie, w którym figowcem, drzewem jest każdy z nas. Bóg zasadził nas w glebie tego życia, tego świata i teraz przychodzi i mówi: ty rośniesz już 21 lat, szukam owoców. Ty już 40 lat rośniesz na tym świecie. Tyle ci dałem talentów, tyle zdrowia, tyle umiejętności, tylu przyjaciół, dobrych ludzi. Gdzie są owoce, które miałeś przynieść? Ty już 80, 76 lat jak rośniesz. Wytnij, nie ma owoców. A Jezus, ten ogrodnik, mówi: Panie, zostaw go jeszcze na te jedne rekolekcje. Ja go podleję łaską, obłożę moim słowem, może wyda owoc, do którego został przeznaczony. A jeśli nie, no to możesz go wyciąć. To jest taki czas, w którym zdajemy sobie sprawę z tego, że mamy wydać owoc nawrócenia.
I teraz gdyby spróbować sięgnąć głębiej do źródłosłowu łacińskiego dla zachęty do rekolekcji, to mamy trzy takie elementy, trzy kierunki. Rekolekcje pochodzi od łacińskiego czasownika recolgo, recollere, to oznacza zbierać. Zbierać to, co jest rozsypane. Re oznacza ponownie, colgo zbierać. Zbieram. I teraz w pierwszym tym wymiarze to jest po prostu pozbierać rozsypane. Rekolekcje to jest taki czas, kiedy mam się pozbierać. Bo być może jestem w rozsypce duchowej. Bo tyle jest dobrych postanowień, intencji fajnych, którymi piekło jest wybrukowane. Kto nie ma doświadczenia, że podejmuje jakieś dobre plany, nie? Jakieś intencje ma. Zwykle w nowy rok, nie? To tak człowiek sobie postanawia, w nowym roku to schudnę, nie? W nowym roku obniżę cholesterol, w nowym roku zacznę biegać, zacznę dbać o siebie. Ja tak wytrzymuję około 2 tygodni, dopóki pierwszy raz nie stanę na wadze. Nie? <laughs> To potem już mówię, a to może w przyszłym roku zacznę, albo na wiosnę. Nie? To się odsuwa się. Do spowiedzi dokładnie jest to samo. Z czego chcesz się nawrócić? Ze wszystkiego chcesz się poprawić. No i zwykle tak człowiek się kontroluje, trzyma się do pierwszego grzechu, nie? Potem to już się toczy tak znowu do następnej spowiedzi, do następnych świąt. I wyobrażamy sobie czasem, że stoimy przed Panem Bogiem z takim bukietem dobrych uczynków. Mówi, Panie Boże, tyle tego nazbierałem, popatrz, byłem dobry, świece Caritasu kupowałem i w ogóle <laughs> wszystko. A tak naprawdę z perspektywy Pana Boga to te niby dobre uczynki to jest kilka takich badyli, które przypominają chryzantemy na Wszystkich Świętych, które ściął pierwszy mróz. Nie? Czas rekolekcji to jest czas, żeby się wziąć w garść. Nie odkładać na potem, nie na pokaz, nie z takim zniechęceniem. Mam się pozbierać. Z tego rozmemłania, które jeszcze pomnożyła epidemia koronawirusa, kiedy wszystko zwalamy na mgłę pokowidową. Wziąć się za siebie. Mamy miłować bliźniego jak siebie samego i chodzi o to, żeby tę miłość taką zdrową siebie odnowić. Drugie znaczenie recolgo recollere to oznacza poskładać coś, żeby służyło temu, do czego ma służyć. Na przykład wyobraźmy sobie jakiś wazonik, który się stłukł, te skorupy teraz trzeba pozbierać, posklejać, żeby można było wlać wodę, wstawić kwiatki na nowo. I w tym znaczeniu rekolekcje to jest też taki czas, w którym mamy posklejać nasze popękane relacje z innymi ludźmi.
Nie? Tak sobie uświadomić, bo może się okazać, że jedyną rzeczą, która wiąże mnie z tymi, którzy mieszkają pod tym samym dachem, jest wspólna lodówka, nie? A tak poza tym to jesteśmy sobie absolutnie obojętni. Tak jest po prostu łatwiej żyć, ale tak właściwie to się mijamy cały czas. Nie zależy nam na sobie, na życiu i na zbawieniu tym bardziej. A może czasem jest tak, że ktoś przez całe życie ucieka przed jakimś wspomnieniem kogoś, kogo skrzywdził, kogo zranił, komu złamał życie, serce. I czasem się wydaje, że jak człowiek zmieni miejsce zamieszkania, czy wykasuje numer telefonu z komórki, że sprawa jest załatwiona. Nie, to tak nie działa. Czas rekolekcji to jest taki czas, kiedy wprawdzie staję przed Panem Bogiem i przed drugim człowiekiem, żeby poprosić o przebaczenie. To ja cię skrzywdziłem, to ja przepraszam. Jeżeli się tego nie da bezpośrednio, to przez miłosierdzie Boże. Ale to jest czas pojednania, czas, to nie jest łatwe też umieć przebaczyć, wyrwać się z tej spirali takiej. I trzeci wymiar skierowany jest ku Bogu. On wiąże się z tym znaczeniem rekolekcji rekolgo, które oznacza szykować się do drogi. Jak człowiek gdzieś jedzie, to nie zabiera przecież całego domu, tylko musi wybrać coś z szafy, nie? Czy z szuflady. To czasem jest trudne. I to nasze wybieranie rzeczy najważniejszych na drogę, którą jest Wielki Post. Bo każdy katecheta czy ksiądz wam powie, że rekolekcje parafialne to jest czas przygotowania do Wielkiego Tygodnia, do Triduum Paschalnego, męki, śmierci, zmartwychwstania Pana Jezusa, do Wielkiej Nocy. Ale tak naprawdę to czujemy, że tu wcale nie o te święta chodzi, ale chodzi o Twoją Golgotę, o moją Golgotę. Że tu rzecz idzie o to, że ja wiem, że nie ucieknę przed moim Ogrójcem, przed moją drogą krzyżową, przed moją samotną śmiercią, której nikt za mnie nie przeżyje. Tu chodzi o moje zmartwychwstanie. I mam się do tego przygotować łaską Bożą, tak jak uczniowie, którzy zobaczyli, jak to słyszeliśmy ostatnią niedzielę, Jezusa przemienionego na górze Tabor, żeby wytrwali wtedy, kiedy będzie Golgota. Tu chodzi o moje życie, to o mnie mówi ta historia, ta bajka. Więc jest wiele motywów, żeby zabrać się za taką duchową pracę, która nie jest, broń Boże, zbiorową psychoterapią. Bo tu nie chodzi o to, żeby się poczuć lepiej i Tu chodzi o to, żeby swoje życie jeszcze raz skonfrontować, postawić wobec Pana Boga, który może je całkowicie odmienić, któremu zależy na nas, który z miłości do nas stał się człowiekiem. I chciałbym zaproponować, czy poprowadzić was w tych rozważaniach, które to jest tylko taki początek, te moje słowo nieporadne, a to się będzie działo w was, nie? W waszym sercu. To wy musicie zdecydować, czy chcecie iść tą drogą. Drogą pielgrzymów nadziei, rok jubileuszowy, i pomyślałem sobie, że sakramenty święte są taką drogą pielgrzymów nadziei. Bo często przypominamy takiego pana Hilarego z bajki dla dzieci. Nie? Biega, krzyczy pan Hilary, gdzie są moje okulary? Miał je na nosie, jak się okazało. I my też tak chcemy, jak on, dobrze widzieć. Rozróżniać dobro i zło, kłamstwo i fałsz, piękno i brzydotę. I biegniemy za różnymi autorytetami, jedni za tamtym, drudzy za... W końcu zmęczeni mówimy, dajcie mi wszyscy święty spokój. Chcę się wycofać z tego wszystkiego, nic mnie nie interesuje. My mamy narzędzie, mamy sposób, żeby widzieć te wszystkie rzeczy ostro, żeby żyć pełnią życia. To są sakramenty święte, tylko one są jakby nieaktywne. Chrzest, duchowość chrztu, radość wybrania, bierzmowanie, misja, Eucharystia, która jest przecież najpiękniejszym przeżyciem, szczytem i źródłem. Chodzi o to, żeby się spowiadać tak, żeby się nie bać tej spowiedzi. Chodzi o to, żeby mieć zawsze czoło podniesione do góry, bo jestem dzieckiem Bożym, gotowe do namaszczenia olejem wzmacniającym chorych na ciele i na duszy. Żeby nasze rodziny, małżeństwa, sakrament kapłaństwa nie stawały się jak kawał żelaza, który z biegiem czasu rdzewieje, tylko jak dobre wino. Im starsze, tym lepsze. I o tym chcę wam opowiedzieć. Nie będzie tu żadnych mądrych słów, żadnych teologicznych spekulacji. Chcę podzielić się wiarą Kościoła i moją wiarą. Tak, żeby ten czas rekolekcji przypominał wymianę zdjęcia na aktualne w dowodzie naszej wiary. Więc zapraszam. Szczęść Boże.